Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony BLDTV i witam was w GTA Online. Dzisiaj robimy po raz kolejny, po raz drugi napad na kasyno, tym razem w sposób sprytny, jako Gruppe Sechs. A więc tak, kradniemy dzieła sztuki, które też są dobre, wszystko jest dobre, jeżeli nie macie forsy. I tak, jeżeli chodzi o naszą ekipę. Strzelca bierzecie najtańszego, tak samo kierowcę oraz hakera bierzecie najlepszego, jakiego macie, nie? Czyli jeżeli nie macie Schwarzmana, bierzcie Page, jeżeli nie macie Terrorbyte'a ani tych nadajników, to bierzcie Christiana Feldsa i tak dalej. Jeżeli chodzi o opcjonalne przygotowania, to po pierwsze, jeżeli kupujecie, to nieważne jaki strój wyjścia weźmiecie, czy to sprzęt news, czy wyposażenie strażaków, no bo tak czy siak gameplayowo to niczym się nie różni. Ale jeżeli kradniecie, ponieważ nie chcecie wydawać no tych 150 tysięcy czy ile tam, to po prostu kradnijcie wyposażenie strażaków, ponieważ jest łatwiej ukraść. Więc tak, jeszcze przydatne są przepustki drugiego poziomu. I nie bierzcie wiertełek elektrycznych, co ja zrobiłem. Ja się po prostu nudziłem i tak po prostu sobie jakieś, nie wiem, dodatkowe 50 tysięcy zarobimy. Co się kompletnie nie opłaca, bo tylko czas to zabiera. No ale ja się nudziłem. Więc cóż, widzimy się już na tablicy działek. A więc tak, jesteśmy już przy naszej finalnej tablicy. Strój wejścia, no Gruppe Sechs. Wyjście. Dajecie byle jakie wyjście, bo wychodzimy i tak głównym wejściem, ale po prostu nie da się go tutaj ustawić. Nie wiem dlaczego. Strój wyjścia tam obojętnie jaki dacie, bylebyście jakiś dali. I nabywca oczywiście wysoki poziom. Myk. Całe 20 FPS-ów mam. O, znowu ten bug. Ja no już tylko 27. Znaczy, aż.
W ogóle, jeżeli robicie ten napad na kasyno i zrobiliście wszystkie opcje, w sensie zrobiliście już ciche, sprytne i agresywne. Tam cich sprytnych wszystkich nie musicie robić wszystkich, wystarczy jeden. I tam możecie sobie później już powtarzać ten napad i tak dalej. To róbcie tylko na przemian cichy, Gruppe Sechs, cichy, Gruppe Sechs itp. Itd. Dlaczego? Bo tak. Bo to są dwa najłatwiejsze sposoby. O. Ja odpalam windę. Wcale nie widać, że moja postać ma obitą twarz całą. Tutaj ważne jest to, żebyście nikogo nie walnęli z bara, bo magicznie wtedy będą wiedzieli, że nie jesteście w tej firmie. Nie, więc to
You looking for the vault?
uważajcie. Tak samo przy ucieczce to będzie też ważne. Raz, raz, dwa, trzy.
Yes! Come on! How much better does it feel when the marks are this dumb? Keep going!
Nie.
Oh, you're here.
Ty będziesz.
Why don't they say something? Man, they never tell me nothing, you know? <sighs> I'll get it open for you.
Ty zajmujesz się najlepszą robotą.
Okay. Oh, that's a heavy door. Ain't much getting through here. There.
<laughs> Ten uśmiech mojej postaci, kiedy ty go biłeś. Dobra, chyba masz A otwarte już. Ja zajmę się B, tam C i chyba E.
We snuck a double-strength laxative in his coffee.
Żeby.
He'll be shitting slurry in his britches by now.
All right, thanks, y'all.
Jesteś teraz na pierwszej osobie?
Mhm.
Wiedziałem. Dobra. Po prostu pamiętajcie, żeby schodami iść. Tak samo jak na cichym. Tutaj będzie bardzo podobnie. Latarka. Albo nie, skolbuję go za to mizera. Skolbowany za to mizera. Nie, uważaj, tam jest jeden gościu.
Ace! Security is sweeping the whole building.
Tak się gapił.
Stay one step ahead or this whole thing goes south.
Spoko? Nie, nie, nie. Oni nie widzą na sprytnym ciału. Na sprytnym nie widać.
Szkoda, że dostaw Dagana nie zrobiłeś, to byśmy mogli ich strzelać normalnie.
A po co dostawy Dagana? Chcę, żeby to się dało robić jak najszybciej. Zbieraj już swoją rankę. No i teraz sobie podchodzimy tu. O, drugi tam w szatni ma ubranka.
As long as you stay calm, those outfits should get you from here to the exit.
I idziemy.
Aren't letting anybody through the perimeter, so you'll have to do that the old-fashioned way.
Teraz najprostszy, znaczy nie, w sumie jeden z trudniejszych.
Officers,
Nie tędy, głównym.
outfits a free
Pamiętajcie, nikogo nie walicie z bara.
not to act out of character.
Uważaj. Uff. O, i tutaj easter egg jest. Szczątki starego kasyna. Taka ciekawostka. Normalne. Dwóch antyterrorystów sobie przechodzi przez kasyno. Jak gdyby nigdy nic.
I know we just dropped the deuce on the most...
Tutaj kolejna ciekawostka. Zawsze tutaj na podium jest Emerus. Emerus, Emerus. Kiedy na przykład w tym tygodniu na podium tak naprawdę jest Opresor. Taka, o. I tylko na sprytnych napadach tutaj podchodzimy. Dobra, teraz tak, przeciskacie się tędy.
Let them see you leaving.
Jak tylko zobaczycie jakiś samochód na autostradzie, to go rekwirujecie, bo jesteście przecież funkcjonariuszami.
They know the vault's been hit, but they don't know who you are or where you are. The whole place and all the civilians have been evacuated. So if don't get seen near him, or the cops will figure out what we're doing. I've pinged your GPS with his tracker.
O, tutaj mamy jakiś samochód. Nie, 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 nie.
Dobra, już mam.
Masz? A, kurde, policjant nie zobaczył. A szkoda, tam było Ishi. Nie przejeżdżaj mnie. A tu Isi mamy. Może Isi. Dobra. Jak już macie jakiś samochód,
Just got word from the decoy.
to jedziecie dokładnie tutaj.
Don't have long before they have to tap out. Make the most of it.
Dobra, teraz wjeżdżacie na tory. Wjedź, panie kierowca.
I jeżeli macie w Paleto albo w Tartaku, to jedziecie sobie tędy, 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 tam dopóki nie będziecie, no, mniej więcej w tym tartaku, czy tam, no proszę, Paleto. A jeżeli macie tutaj, to jak jesteście mniej więcej tutaj, sobie jeździecie tą drogą, jedziecie, jedziecie i tam jesteście już na plaży. No my akurat teraz mamy w najdalszym miejscu, czyli w Paleto Bay, więc jedziemy do Paleto torami.
Bliżej, bliżej podjedźmy.
Dobra, nie podjeżdżamy bliżej. Jesteśmy już właśnie przy torach, przy Paleto. Piękne miasteczko. Możesz już zjechać na drogę, panie kierowca. Widzicie, bardzo piękne tekstury mam. Bardzo szybko się wczytują. Polecam mój komputer. Ewidentnie mamy ja słabą kartę graficzną. No, kilometr nam został.
No bo włączę nagrywanie.
Ty. Ale jest już włączony, wiesz?
Dobra, to będzie trailer.
<laughs> Od czasu, gdy byliśmy na torach, <laughs> było włączone, powiedziałem ci.
O.
O.
Nie, bo ja myślałem, że uda się wyskoczyć epicko, to jednak.
A, no nie ma tak łatwo. Tak, to jest bardzo niepodejrzane, że antyterroryści przychodzą do tych dealerów.
Ciekawe, co by się stało, jakby prawdziwy antyterroryści.
<laughs> Jeszcze daliby im ten hajs. No. I ile dostaniemy? Ile dostaniemy?
A jednak tak sądzę.
Ile? Wow, 800 tysięcy. Jej! Nie róbcie obrazów. Nie róbcie. Tylko złoto. Taka porada od waszego ulubionego youtubera BLDTV. Najlepszy kanał na polskim YouTubie. Pa, pa.